Siemaneczko, z tej strony Maciej. Dzisiaj mamy wtorek dwunastego lutego. Kolejny filmik zapowiedziany, czyli dzisiaj porozmawiamy o cenach maszyn rolniczych i przedstawiam dzisiaj oferty podesłane przez widzów. Dostałem kilkanaście ofert, za co bardzo dziękuję, bo dzięki Wam powstał, powstał ten filmik, który możecie dzisiaj oglądać. Także przejdźmy do konkretu. Dostałem oferty czterech producentów ciągników rolniczych. Jest to Claas, Zetor, Case i New Holland. Są to jednostki sześcio- i czterocylindrowy, o czterocylindrowy.
I podobne wyposażenie, czyli kabina z amortyzacją, klimatyzacja, podgrzewane szyby, lusterka, czyli standardowe takie wyposażenie w innych markach, przedni tuz. Cena netto tego modelu z tym wyposażeniem to dwieście czterdzieści siedem Według katalogu Claasa. I co tu mogę jeszcze powiedzieć w tym temacie? Cen nie będę komentował, to jest do Waszej opinii. Sami, sami, sami sobie odpowiedzcie, czy to jest dużo, czy mało. Jak zawsze ja nie zabieram w tym temacie głosu. No jeśli chcecie, to mogę się wypowiedzieć w następnym filmie lub innym kolejnym. Jeśli chcecie poznać moje zdanie, to są oferty od widzów na dany miesiąc danego roku. Także widzicie, jak to wygląda. E, jeszcze jakaś, jeszcze do Was prośba, jeśli chcecie znać jakieś ceny, a macie również sami oferty, podsyłajcie oferty do mnie na adres e-mail, który będzie wyświetlony w opisie tego filmu, albo gdzieś tam w komentarzu dodam, lub możecie też wysyłać oferty na, na Facebooku, czyli wejdźcie w opis, kliknijcie we Facebooka, tam możecie do mnie napisać prywatnie. Czekam na Wasze oferty i możemy przygotować kolejny taki filmik, gdzie Wy się dowiecie, jak kształtują się te ceny. Jeśli Was to interesuje, jeśli nie, no to nie będziemy kontynuować tego typu filmów. I to by było chyba na tyle. Także dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.